Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj znowu coś ciekawego, mały gadżet przydatny chyba w życiu codziennym, w pracy, podczas prowadzenia auta, a mianowicie mały, poręczny, przydatny alkomat od AlcoLife S3. Miałem okazję go trochę poużywać, potestować, jakie są wnioski, moje uwagi. Wiadomo, jeździmy zawsze trzeźwi, pracujemy trzeźwi, więc jeżeli trzeba coś sprawdzić w tych tematach, zawsze takie urządzenie przydaje się mieć tak naprawdę, żeby nie narobić sobie problemów lub też innym, więc wiecie, o co chodzi. Alkomat naprawdę pozytywnie, fajnie przychodzi. Dostajecie go w takim opakowaniu, które jest w kartonie, no to standardowo, ale ładny kejsik, gdzie możecie go sobie włożyć. Jest miejsce na zapasowe ustniki. Sztuk na pokładzie ich jest, żeby było Wam powiedzieć łatwo i od razu, jeden założony plus tu mam 2, 3, 4, czyli 5 sztuk. No spoko. W razie czego to są ustniki, które można sobie gdzieś dokupić, wymienić, nie ma z tym problemu. Jest oczywiście instrukcja obsługi wraz z fajną rzeczą, że macie certyfikat kalibracji tego urządzenia. Samo urządzenie Wam przypomni o kolejnej, oczywiście pierwsza jest chyba darmowa, jeżeli dobrze pamiętam, więc jak najbardziej do 12 miesięcy można sobie wykonać ją, później pewnie już odpłatnie. To instrukcja jest w języku polskim, ale urządzenie jest naprawdę proste. Oczywiście tutaj mamy miejsce na ustnik. Całość zasilana jest z baterii potrójne AA, które są też już w zestawie dwie sztuki, więc nie musicie ich dokupywać. Wszystko ładnie się składa. No w urządzeniu, co ciekawe, jest też folia, co widać tutaj, nawet jeszcze nie zdejmowałem. Ustnik bardzo łatwo się wkłada. No i cóż, samo urządzenie. Co mogę Wam o nim powiedzieć? Na dzień dobry, jak je włączyłem, przed chwilą widzieliście 991. Na początku macie liczbę 1000. O co chodzi? To jest liczba pomiarów, jakie możecie dokonać jeszcze tym urządzeniem, zanim wymaga ono kalibracji. Więc w ciągu roku 1000 razy można dmuchnąć, sprawdzić się i macie później jeszcze kolejne 1000 darmowe, jakby po kolejnej kalibracji, więc to plus. Dobra rzecz, bo w urządzeniach tego typu, gdzie mamy właśnie czujniki elektrochemiczne, warto mieć skalibrowane to urządzenie, no bo po jakimś czasie już te wskazania mogą odbiegać od normy, a zawsze warto wiedzieć tak naprawdę, jaki poziom alkoholu mamy w wydychanym powietrzu. Jeżeli chodzi o tak naprawdę tutaj kwestię samej specyfikacji tego urządzenia, zakres pomiarowy od 0 do 4 promili, dokładność do 0,05 promila. Oczywiście samo urządzenie, tak już Wam powiedziałem, przy włączeniu przypomina Wam o tym, że trzeba je skalibrować. Po paru chwilach jest dosłownie parę sekund gotowe oczywiście do pomiaru. Oczywiście musicie zacząć dmuchać, no czyli weźmy, dmuchnijmy.
Parę chwil i czekamy na wynik, co nam pokazuje. No ja jestem trzeźwy, bo nagrywam akurat trzeźwy, zresztą jak zawsze. Ale co by się stało, gdybym był nietrzeźwy? Jeżeli jestem trzeźwy, widzicie, że tutaj miga nam lampka na zielono. Jeżeli przekroczona jest 0,2, jest informacja 0,2 promila, jest info, już zaczyna nam się świecić na czerwono, więc wiadomo, już lepiej nie siadamy, nie robimy nic, nie pracujemy, jeżeli chodzi o tego typu kwestie. Na wyświetlaczu widzicie jeszcze stan baterii. Oczywiście w jakiej jednostce jest tutaj pomiar, to widzicie, po paru chwilach też urządzenie zaczyna pikać, co żeście słyszeli, i samo się wyłącza. Więc też jak najbardziej dobra rzecz. O, 990. Po przytrzymaniu lewego przycisku macie też fajną rzecz, jak historia pomiaru. Widzicie, mamy zapisane 10 pomiarów, które ja tutaj zrobiłem. No, ostatni jest zerowy, no ale już wcześniejsze coś już widać. 0,2, 0,1, 1,3, 0,0, 2,8. To musiało być na wesoło, albo zaraz po spożyciu. 0,6, 1,88. Więc fajna też jest ta informacja, że jest historia tutaj tak naprawdę pomiarów, więc jeżeli na przykład chcecie sprawdzić, czy już możecie na przykład prowadzić, to widzicie, jak wygląda ta krzywa wykresów, czy już w ramach co iluś tam półgodzinnych pomiarów widzicie, że stężenie spada, więc jest to ciekawa funkcja. Myślę, że przydatna, bo nie musicie pamiętać, jaki był poprzedni wynik. No i oczywiście znowu też po paru chwilach urządzenie bez czynności się wyłącza. Jak je oceniam? Bardzo fajnie i pozytywnie. Na pewno na plus to, że mamy kalibrację. Na pewno na plus jedną w ramach ceny tak naprawdę w ciągu roku. Na pewno na plus etui, które naprawdę nie jest jakimś takim obskurnym, czasami chińskim czymś, tylko ładnie wykonane. Jak najbardziej spoko. Ustników, no cóż, wiadomo, wydaje mi się, że można je pewnie dokupić, ewentualnie gdzieś odparzyć, wyparzyć, tego typu tematy zawsze jak najbardziej wchodzą w grę. Fajnie to urządzonko się tutaj mieści, jest małe, poręczne, można sobie je gdzieś schować, bo oczywiście całej reszty nie potrzebujemy. Trzymać gdzieś w schowku w samochodzie, czy też gdzieś w domu. Naprawdę fajny, przydatny gadżet. Myślę, że warty polecenia i użytkowania i posiadania, no bo wiecie, lepiej czasami wydać parę złotych niż mieć później problemy przez całe życie, bo też i takie rzeczy mogą się zdarzyć, więc miejcie to wszyscy na uwagę. Tyle odnośnie AlcoLife S3. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!